Cześć, ja nazywam się Damian i na tym kanale chcę pokazać początkującym, jak zacząć tworzyć własne modele trzy D i w tym filmie pokażę Ci, jak utworzyć taki model trzy D w Onshape, który jest systemem C A D trzy D dostępnym z poziomu przeglądarki internetowej, a co więcej możemy też OnShape'a uruchomić na urządzeniu mobilnym. Chcę rozwinąć ten kanał i chcę docierać do jak największej liczby początkujących, dlatego będę Ci wdzięczny, jeżeli zasubskrybujesz ten kanał. A teraz przejdźmy do OnShape'a i pokażę Ci kilka podstawowych operacji tworzenia brył trzy D w tym systemie na podstawie takiej bryły. Aby utworzyć nowy projekt w Onshape, kliknij przycisk Create i wybierz dokument i tutaj wprowadź nazwę tego dokumentu i zostanie utworzony nowy projekt. To, co teraz widzisz, to są podstawowe płaszczyzny układów współrzędnych, płaszczyzna top, front i right, i tutaj w lewej części okna mamy drzewko cech i tutaj możemy włączyć lub wyłączyć widoczność wybranych cech. Ja wyłączyłem widoczność płaszczyzny front i right. I tak, jeżeli chodzi o taką podstawową nawigację w Onshape, to jak wciśniesz rolkę myszki, to możesz przesuwać widok. Obracając rolkę myszki możesz ten widok przybliżać lub oddalać, a wciskając prawy przycisk myszki możesz obracać widok. A klikając lewym przyciskiem myszy zaznaczamy geometrię lub inne cechy. I tak, praca w Onshape polega na tym, że tworzymy szkic dwa D i następnie na podstawie tego szkicu dwa D budujemy bryłę. I utworzymy taki szkic na płaszczyźnie top i aby utworzyć szkic na tej płaszczyźnie, to zaznaczamy tę płaszczyznę i klikamy przycisk Sketch. Teraz jesteśmy w module szkicownika. Mamy tutaj narzędzia tworzenia geometrii dwa D i jesteśmy w takim widoku. Jeżeli chciałbyś ustawić się w widoku od góry na płaszczyznę szkicu, to kliknij prawym przyciskiem myszy i wybierz opcję View Normal to Sketch Plane. I teraz zostaliśmy przełączeni do widoku od góry na płaszczyznę szkicu. Tutaj też mogliśmy skorzystać z tej kostki w prawym górnym rogu, ale czasami tworząc szkice, płaszczyzna szkicu jest w innym położeniu niż podstawowe płaszczyzny układów współrzędnych. Ale okej, tutaj mamy prosty przykład i kontynuujemy pracę z tym przykładem i rozpoczniemy tutaj od utworzenia prostokąta. Wybierz polecenie rysowania prostokąta, wybierz polecenie Center Point Rectangle i to polecenie polega na tym, że tworzymy prostokąt poprzez wskazanie punktu środkowego i naroża prostokąta. Punkt środkowy prostokąta umieścimy w punkcie początku układów współrzędnych. Jak najedziesz na ten punkt, ten punkt jest podświetlony I aby umieścić środek prostokąta w tym punkcie, po prostu kliknij lewym przyciskiem myszy. Następnie określ położenie drugiego naroża prostokąta, kliknij w dowolnym miejscu i teraz zostały aktywowane pola wprowadzania wymiarów. Tutaj wpisz sto milimetrów, wciśnij Enter i w drugim polu wpisz czterdzieści milimetrów i wciśnij Enter. I mamy utworzony prostokąt. Teraz utworzymy kolejne geometrię. Wybierz polecenie rysowania okręgu, wybierz polecenie Center Point Circle i tutaj podobnie środek okręgu umieścimy w punkcie początku układu współrzędnych. Jak ten punkt jest podświetlony, kliknij lewym przyciskiem myszy, określ położenie punktu na okręgu i zostało aktywowane pole, w którym określamy średnicę okręgu. Wpisz tutaj dwadzieścia pięć milimetrów i wciśnij Enter. I teraz polecenie rysowania okręgu jest nadal aktywne, dlatego utworzę dwa okręgi i zwróć uwagę, że jak najadę na punkt początku układu współrzędnych i przesunę kursor w prawo, to mam taką linię pomocniczą i tutaj pojawił się też symbol wiązania określającego to, że jeżeli utworzę teraz jakąś geometrię, w tym przypadku jeżeli utworzę ten punkt, to ten punkt będzie leżał w jednej poziomej linii razem z tym punktem. I tutaj rysuję okrąg o dowolnej średnicy. Celowo nie określam średnicy tego okręgu i utworzę drugi okrąg w podobny sposób, tylko z tej strony i też rysuję okrąg o dowolnej średnicy i wciskam klawisz Escape, aby zakończyć rysowanie okręgu. I teraz chciałbym, aby średnice tych okręgów były sobie równe. Mogłem to zrobić podczas rysowania geometrii, mogłem określić średnicę tych geometrii, ale możemy też podczas szkicowania określać relacje pomiędzy geometriami i taką jedną z podstawowych relacji jest relacja równości. Wybierz tę relację i tak, zaznacz ten okrąg, ten okrąg i następnie ten okrąg i ten okrąg i teraz wszystkie te okręgi mają taką samą średnicę. To polecenie jest nadal aktywne, dlatego wciskam Escape, aby to polecenie odwołać i to ma teraz taką zaletę, że jak zmienię średnicę tego okręgu, aby to zrobić, klikam tutaj dwukrotnie lewym przyciskiem myszy i wpiszę na przykład dwadzieścia milimetrów, to średnice pozostałych okręgów również zostaną zmienione. Teraz chciałbym umieścić te okręgi symetrycznie względem linii przechodzącej przez środek tego prostokąta. I tutaj zrobimy to tak, że utworzymy linię pomocniczą, która będzie linią konstrukcyjną. Wybierz rysowanie linii i najedź na punkt środkowy tej linii. Jak najedziesz w pobliże środka tej linii, to pojawi się taki uchwyt i kliknij tutaj lewym przyciskiem myszy, a drugi punkt umieść w tym miejscu i wciśnij klawisz Escape, żeby zakończyć rysowanie. I w tym momencie ta linia jest linią szkicu i w dalszym etapie tworzenia bryły trzy D ta linia może trochę przeszkadzać, dlatego zmienimy tę linię na linię konstrukcyjną, czyli na taką geometrię pomocniczą, która jest po prostu pomocniczą geometrią szkicu i w dalszym etapie budowania bryły trzy D nie będzie nam przeszkadzała, a będzie pomocna po prostu w tym szkicu. I aby to zrobić, to po prostu zaznaczamy tę linię i wybieramy polecenie Construction i teraz ta linia zmieniła się na linię przerywaną i to oznacza, że jest to geometria konstrukcyjna, czyli taka geometria, która będzie po prostu geometrią pomocniczą w tym szkicu. I teraz, żeby umieścić te okręgi symetrycznie względem tej linii, czyli żeby okrąg z lewej strony i z prawej strony był w takiej samej odległości od tej linii, to skorzystamy z wiązania symetrii, czyli zastosujemy tutaj kolejną relację pomiędzy geometriami. I aby to zrobić, na początku klikam lewym przyciskiem myszy poza geometriami, tak żeby upewnić się, że wszystkie geometrie są odznaczone i wybieram tutaj wiązanie symetrii i wskazuję na początku te dwa punkty i następnie wskazuję tę linię. Wciskam klawisz Escape, żeby odwołać wiązanie symetrii i teraz jak zmienię położenie jednego okręgu, to położenie drugiego okręgu również się zmienia, ponieważ mamy zastosowaną tutaj relację, że te okręgi są umieszczone symetrycznie względem tej linii. I tutaj jak widzisz, niektóre geometrie są czarne, niektóre geometrie są niebieskie i czarne geometrie oznaczają to, że są to w pełni opisane geometrie i kształtu i położenia tych geometrii nie możemy zmienić swobodnie. A niebieskie geometrie to takie, które nie są jeszcze w pełni opisane i te geometrie możemy swobodnie zmienić. W tym przypadku możemy zmienić swobodnie położenie tych okręgów. Jeżeli chodzi o średnicę, to nie możemy tego zmienić, ponieważ średnica tych okręgów jest powiązana ze średnicą tego okręgu, ale położenie tych okręgów jeszcze nie jest określone. I to położenie określimy za pomocą wymiaru. Wybierz polecenie wymiarowania i zaznacz środek tego okręgu, następnie środek tego okręgu, umieść wymiar mniej więcej w tym miejscu i jako wartość wymiaru wpisz sześćdziesiąt pięć milimetrów. I teraz cały szkic jest czarny i na podstawie tego szkicu tworzymy bryłę. I tak, aby to zrobić, akceptujemy szkic i taką podstawową operacją tworzenia brył trzy D na podstawie szkiców dwa D w systemach C A D trzy D jest operacja extrude. Wybierz tę operację.
I tutaj wskazujemy obszary, na podstawie których chcemy utworzyć wyciągnięcie. Kliknąłem na obszar szkicu, jak widzisz, otwory nie są zaznaczone i o to chodzi. Po prostu chcę, żeby tutaj były otwory. I tutaj określamy długość wyciągnięcia, czyli w tym przypadku określamy wysokość bryły. Ja wpisuję pięć milimetrów, wciskam Enter i podgląd został zaktualizowany i chcę otrzymać taką bryłę, dlatego akceptuję tę operację. Następnie utworzę zaokrąglenia w narożach bryły. Wybieram polecenie fillet i wskazuję krawędzie, na podstawie których chcę utworzyć zaokrąglenie. Wskazuję tutaj cztery krawędzie. OK. I jako wartość promienia wpisuję piętnaście milimetrów i akceptuję i mamy coś takiego. I teraz utworzymy kolejny fragment bryły, bo bryły w systemach cad trzy D możemy budować etapami i krok po kroku możemy tworzyć bryłę i na podstawie prostych kształtów możemy właśnie krok po kroku budować coraz bardziej złożone modele trzy D. I kolejny fragment bryły również utworzymy na podstawie szkicu, tylko tym razem szkic utworzymy na ściance bryły, bo poza tym, że płaszczyznami szkicu mogą być podstawowe płaszczyzny układów współrzędnych, to płaszczyzną szkicu może być również ścianka bryły. I co więcej, od razu zaznaczę, że ta ścianka nie musi być prostopadła ani równoległa do podstawowych płaszczyzn układów współrzędnych. Może być pochylona, ale nie może być to ścianka cylindryczna. Po prostu musi być to płaska ścianka, ale orientacja tej ścianki może być dowolna względem płaszczyzn układu współrzędnych. I ok, aby utworzyć szkic na ściance bryły, to zaznaczamy tę ściankę i klikamy przycisk Sketch i teraz ta ścianka jest płaszczyzną szkicu i tutaj ponownie klikam prawym przyciskiem myszy i wybieram View Normal to Sketch Plane, tak żeby ustawić się w widoku od góry. I tutaj narysujemy dwa okręgi. Wybierz polecenie rysowania okręgu i chciałbym, aby środek okręgu leżał w środku tego zaokrąglenia. I tutaj najeżdżam najpierw na to zaokrąglenie, a następnie przejeżdżam kursorem w miejsce, w którym mniej więcej może leżeć środek tego zaokrąglenia. I tutaj, jak widzisz, pojawił się uchwyt, a przy kursorze pojawił się symbol wiązania, dlatego klikam lewym przyciskiem w tym miejscu i teraz środek okręgu został powiązany z punktem środkowym tego zaokrąglenia.
I tutaj utworzę dwa okręgi. Pierwszy okrąg o dowolnej średnicy, a drugi okrąg, którego środek również leży w tym punkcie, o średnicy dwudziestu milimetrów. OK. Wciskam Escape, aby odwołać polecenie rysowania okręgu. I teraz zaznaczam to zaokrąglenie. Następnie zaznaczam ten okrąg. Po prostu klikam lewym przyciskiem myszy na tę geometrię i wybieram tutaj wiązanie równości, ponieważ chcę, aby ten okrąg pokrywał się z tym zaokrągleniem. Następnie wybieram polecenie rysowania linii i rysuję linię, której pierwszy punkt będzie leżał w tym miejscu, a drugi punkt w tym miejscu. OK, wciskam Escape, aby zakończyć rysowanie linii i jeszcze raz wybieram rysowanie linii i rysuję linię w taki sposób, aby punkt początkowy tej linii leżał w tym punkcie, a punkt końcowy w tym punkcie. Wciskam Escape, aby zakończyć rysowanie linii i w kolejnym etapie tworzenia tej bryły chciałbym utworzyć bryłę na podstawie tego obszaru i jak widzisz, na podstawie tego szkicu możemy wskazać ten obszar. Dlatego w tym momencie mogę zakończyć ten szkic i tutaj po prostu wskazuję tylko fragment tego szkicu, na podstawie którego chcę otrzymać kolejny fragment bryły. Zaznaczam ten obszar, wybieram polecenie extrude i tutaj określam długość wyciągnięcia na pięćdziesiąt milimetrów. Wpisuję pięćdziesiąt, wciskam Enter i akceptuję to. I mamy coś takiego. I teraz utworzymy kolejne kopie tej cechy i zrobimy to za pomocą operacji mirror. Wybierz tę operację i tutaj wskazujemy to, co chcemy skopiować. Wskazuję ten fragment bryły i następnie wskazujemy płaszczyznę odbicia lustrzanego. Włączę widoczność płaszczyzn układów współrzędnych i w tym przypadku wskażemy płaszczyznę right jako płaszczyzna, względem której utworzymy kolejną kopię tej cechy. Aby to zrobić, aktywujemy pole wskazywania płaszczyzny odbicia lustrzanego i wskazujemy płaszczyznę i akceptujemy tę operację. Następnie ponownie wybieramy operację mirror, wskazujemy te cechy do odbicia lustrzanego. Tutaj kliknąłem na tę cechę, następnie aktywuję pole Mirror Plane i wskazuję płaszczyznę front. Akceptuję to, wyłączam widoczność płaszczyzn układów współrzędnych i tymi kilkoma krokami utworzyliśmy taką bryłę.
I jest to stosunkowo prosta bryła, ale na tej prostej bryle mogłem pokazać Ci kilka podstawowych operacji tworzenia brył trzy D w Onshape. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to proszę Cię, zasubskrybuj ten kanał, ponieważ chcę rozwinąć ten kanał, chcę tworzyć kolejne poradniki, ale żeby to miało sens, to chciałbym, aby te poradniki docierały do jak największej liczby osób. Dziękuję Ci za uwagę i życzę owocnej nauki Onshape.